Mirabelki już się zarumieniają na drzewach. Zależy oczywiście od gatunku. Chciałbym Wam pokazać, jak ja zakładam mirabelkę na haczyk. A więc bez owijania w bawełnę zaczynamy. Ja robię to w ten sposób. Przekładam haczyk jeden raz, drugi raz, trzeci raz i haczyk wpycham z powrotem w środek mirabelki. I to wygląda w ten sposób. Do takich dalszych, trochę może większych siłowych rzutów na pewno ta mirabelka nie spadnie. Oczywiście ona musi mieć swoją twardość, bo jak będzie za miękka, to oczywiście, że spadnie. Ale taki patent mi się sprawdza. Nie wiem, co o tym myślicie, sądzicie. Najwyżej napiszcie w komentarzach. Tak to wygląda. I tak zakładam mirabelkę, wiśnie, czereśnie. W ten sposób. A nawet winogrono. <laughs> Dobra, do zobaczenia.